22:20. Jeszcze 2 minuty, będzie 22:22. Czujecie, jaka godzina? Jest 22, jak Kirox dla was nagrywa. Mam dzisiaj środę. Środa popielcowa. Tak naprawdę środa prima aprilis tak naprawdę. Prima aprilisowa. Czekamy 2 minuty. Szybciej, 22:22, szybciej, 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 22:21. Jest, jest, jest. Dobra, wiecie, co to oznacza? Nie wiecie pewnie. To oznacza, że pora na odcinek. Pora na odcinek, lecimy, lecimy. Nie wiem jak wy, ja jestem gotowy. Słuchajcie, witam wszystkich serdecznie, słuchajcie, jest to pierwszy odcinek z Cleverbota. Cleverbot, w ogóle nowa seria na moim kanale, zobaczymy, jak to wszystko się przyjmie z waszej strony. Jeżeli wam się będzie podobała ta seria, możecie zostawić łapeczkę w górę, będę wam mega wdzięczny. Słuchajcie, także generalnie zaczniemy sobie gadanie, rozmowę z Cleverbotem. Dodałem dla was, no właściwie wstawiłem post na Facebooka, teraz tutaj go widzicie, wstawiłem tutaj post na Facebooka, zapytałem się was, czy tutaj chcecie Cleverbota, czy wam to pasuje i za 20 minut zaczynamy. Tutaj 49 minut temu, 40 minut temu został wrzucony post, jak na razie mamy 68 łapek, dziękuję wam strasznie, naprawdę to jest dobry wynik, jak na godzinę 22:23 na ten moment, bardzo mega wynik. Słuchajcie, zadaliście nie wiem ile pytań, ale sam widzę, że jest mega dużo, widzę, że jest mega dużo, zaraz zobaczymy, jakie to są pytania i lecimy tutaj pytać Cleverbota.
So don't let them steal your light.
Dobra, pierwsze pytanie od Bartek Koza. Bartek Koza, czy znasz Kiroxa na YouTube? Zapytamy się go. Na YouTube. Zobaczymy, co odpowie nam. Czy znasz Kiroxa na YouTube? No zobacz. Troszeczkę nie rozumiem. Zapytamy jeszcze raz. Czy znasz Kiroxa na YouTube? Tak! <laughs> I się każdy mnie zna, no kurczę. <laughs> Jak się cieszę. O Boże, wzód, erekcja. O Boże, stanął mi. <laughs> Kolejne pytanie tutaj, chodźcie tutaj. Masz rude suty? Oczywiście zapytałem się, masz rude suty? Odpowiedz. Proszę. Odpowiedz mi. Proszę, proszę. To. Nie masz rudych sutów? Nie jesteś prawdziwą małpą! Nie jesteś prawdziwą Nie. Małpą! A czy ty masz rude suty? Powiedz mi, napisz mi to teraz w komentarzach. Jeżeli ty nie masz rudych sutów, to nie możesz być prawdziwą małpą. Ja mam. Jestem. Jak to? Jak to jesteś, jak nie masz rudych sutów? Jak on jest rudą, jak on jest... Ma. Twoja mama ma. Frajerze. Co moja mama? Twoja mama srała do gara. Ha! Ale mu wycisnąłem. Zobaczymy, co on odpisze. Co?
Wiesz co, ty się najlepiej wysraj. Odświeżę stronę przez ciebie. Masz. Nie ma tak łatwo. Frajerze. Stanął ci kiedyś zegarek. Dobra, zapytamy się go. Pierwsze pytanie, lecimy po prostu, nie ma co. Nie. Czy to oznacza, że Cleverbot to... Nie. Nie. To nie ty. Ty mówiłeś kiedyś, że ci stanął zegarek.
Kurwa moje pole.
Idę do szafy. Idę. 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 Nie Cleverbot. Jakiś kłamca jest. Już mu mówił, że ja stanął. To niemożliwe. Daniel. Wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze. To jest tylko tak. On sobie żartuje teraz. W sumie dzisiaj Prima Aprilis. Znaczy, jak ja nagrywam, to jest Prima Aprilis. 1 kwietnia. On sobie żartuje po prostu. Może to jest... Ale zadajmy mu kolejne pytanie. Dobra, zapytam. Czemu księżyc jest łysy? Nie wiem, ja nie wiem, dlaczego księżyc... Nie wiem. Jak to nie wiesz? Jak to nie wiesz? Kim ty jesteś, jak ty nie wiesz? Ty jesteś botem, ty powinieneś wiedzieć, come on. Bo tak. Nie dogadamy się dzisiaj, nie dogadamy się dzisiaj, Zenek, nie dogadamy się. Jak masz na imię? Wiecie co, bo ja strzelam, wiecie, mówię Zenek, a tak naprawdę może ma na imię Bartek czy Wojtek, a mogę go obrażać. Jak to tak można? Poczekamy, zobaczymy. Kuba. Kuba, czy lubisz w dupę? Spytajmy wprost, prosto z mostu, nie ma co, nie ma co kryć, spytajmy, czy lubi... Nie. Ja wiem, że dzisiaj 1 kwietnia prima aprilis. Ale pytam serio. Pytam cię, Kuba, serio. Nie. Kuba, to oznacza, że z nami... Koniec? Bo jak on nie lubi w dupę... Ok. Kuba. <laughs> Ja wiem, że to ty! Jeden z moich widzów. Ja wiem. Doskonale wiem. Wiecie co? Skoro poprzedni bot, z którym gadaliśmy, mówił, że jest prawdziwą małpą, zapytamy się go, czy masz ogon? Zobaczymy, zobaczymy. Nie! Skoro jestem prawdziwą małpą i nie mam ogona, to on może też jest. Sprawdźmy go, sprawdźmy go. Czy lubisz bananki? Sprawdźmy go, nie ma co, sprawdźmy go. Tak. Kto jest najlepszym youtuberem w Polsce? Czekajcie, z dużej chyba, co? Zobaczymy. No mi się wydaje, że pewnie...
Pan Śmietanka? Co? A Kirox? Jak to nie Kirox? Jak to pan Śmietanka? Jak to nie Kirox? Szef 3 no! Ty frajerze, ty zdradzasz, zdradziłeś mnie, frajerze! Ciota jesteś, tyle po prostu, więcej nie, koniec. Czy zatańczysz ze mną twerka? Nie. Mam sam tańczyć? <laughs> To nie wyjdzie. No, zapytałem się, no, na pewno? Na pewno ze mną nie zatańczysz, bocie? Proszę, nie rób mi tego. No. Chyba muszę sam. Ja tego nie zrobię. To jest za trudne. To jest za trudne dla mnie. Nie zrobię tego. Jak spadnę, macie moje nogi, więcej nie pokażę. Myśleliście, że będę twerkował? <laughs> Myśleliście, że będę twerkował? <laughs> Jesteście niepoważni. Ale tak was kocham. Ha! To jest najlepsze pytanie, jakie może być. Dobra, no czy ruchałeś Gimpera? Zobaczmy. Jeżeli odpowiesz tak, nie wiem. Jak to nie wiesz? A może wiesz, tylko nie chcesz mi powiedzieć. I nie chcesz się przyznać do tego. Bo wiecie, bo... Co sama na nie idę. Chodź do mnie. <laughs> Chodź, chodź do mnie. <laughs> Chodź, chodź, chodź. No jestem już. A. A, to ty! A, bo to... To... A, to ty jesteś tutaj pod biurkiem, tak? Ty? <laughs> Czy oby na pewno to... Tutaj... <laughs> Potrzebujemy kolejnego pytania. Jednak się okazało, że to ona. Znaczy on. Znaczy, nie wiem. Kuba, on. Tak. Mam fajne pytanie. Co stoi i nie opada? No ja nie wiem. Mi się wydaje, że na przykład moja rzecz. Jaka rzecz? Jaka rzecz? Mi się wydaje, że na przykład Blue Yeti moje, na przykład, o, kochane moje. A. Co to znaczy? A! A, to ty możesz sobie jak robisz kupę krzyczeć A. Kurczę. Jak nie możesz kloca wycisnąć, krecika postawić, kreta w sensie. Co to utopić w sensie. Kurczę. Co tak będziemy sobie milczeć teraz, tak? Co to znaczy się pytam? Przepraszam, zamiast tak napisałem ak. Co to znaczy? Znaczy! Co ty mi tutaj sobie... Będziesz żartował ze mnie, kurczę. Znowu milczymy, tak? Nie. Dobra, ja się poddaję. Ja się poddaję.
Kurwa moje pole.
Ja już totalnie nie mam siły. Nie, to jest bot, którego nie da rady z nim porozmawiać. Po prostu nie da rady z nim kontaktować w jakikolwiek sposób. On do mnie pisze, weź się ogarnij, kiedy go się grzecznie pytam, czy dał suba Kiroxowi, czy nie mi. Słuchajcie, jeżeli wy jesteście tacy jak on, pójdźcie do rodziców i poproście, żeby zapisali was do psychologa.
To na tyle dzisiejszego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli nie daliście jeszcze subskrypcji, zróbcie to, nie bądźcie tacy jak ten bot, ten cleverbot, gówno nie bot. Nie bądźcie tacy jak on, zostawcie łapeczkę, zostawcie jakiś komentarz pozytywny. Dziękuję wam strasznie za oglądanie, <laughs> trzymajcie się, jeżeli chcecie więcej Cleverbota na kanale, napiszcie i możecie mi napisać jakieś pytania, możecie napisać, wymyśleć. Za niedługo będzie post na Facebooku, lajkujcie Facebooka i tam będziecie mogli zadać te pytania. I ja może postaram się po prostu wrzucić je tutaj na odcinek, nie wszystkie, ale jakąś tam część. Trzymajcie się ciepło i piąteczka dla was. Puu!
Life is grand, life is great, life is good, life is beautiful. You gotta give it all you got, everything you got to give. Time to shine, time to live. And life is grand, life is great, life is good, life is beautiful.
Kuba, jesteś gejem? Nie.